Hej. Piękny widok dookoła. Moje jest takie skromne zdanie, że góry troszkę przypominają kobiety. Kiedykolwiek przyjedziesz w góry, <laughs> one za każdym razem są inne. Raz z chmurami, raz ze słońcem, ale widok za każdym razem jak jest inny. Przyjedziesz za rok, przyjedziesz za 2 lata, za 5, za 10 lat, zrobisz zdjęcie w tym samym miejscu i te góry za każdym <laughs> razem będą inne. Zobaczysz kobietę za rok, za 2, za 5. Ona również jest inna. Freud kiedyś powiedział, że pomimo tego, że badał tyle lat kobiety, one są dla niego nie do zrozumienia. Ktoś kiedyś powiedział, że kobiety warto słuchać, ale nigdy nie rozumieć. Znaczy, nigdy nie będą do zrozumienia. Ktoś mądry kiedyś to powiedział. A ja tak od siebie wam powiem, że trzeba przeżywać piękne i cudowne chwile z nimi i to warto, na pewno. To polecam od siebie. Miłego dnia wam życzę i spędzajcie cudowne randki z najpiękniejszymi kobietami, które wam się podobają. Hej!